Dobra, siemanko, teraz drugi odcinek naszych przygody ze Slenderem. W poprzednim odcinku dużo się działo. <laughs> Normalnie Slender Party. Może nagram karaoke party. I potem, znaczy, no tak, wybraliśmy teraz to, a teraz story mode. Albo jeszcze raz to sobie zagramy. Dobra, zaczynamy. Znowu tak zaczynamy. O kuźwa. Pages. Lecimy, lecimy, lecimy. O kuźwa, już myślałem, że się nie nagrywało. Brrr. Woda. Kartka. Jest kartka. Jest, jest, jest. God, God. Co tu jest? O fuck, nie, nie, nie. Jestem. O kuźwa, za mną jest pewnie. O kuźwa. O kuźwa, ściszę se słuchawki. <laughs> Ściszę se słuchawki i...
Było.
O kuźwa, ale się boję. Ja słyszę takie dychanie jakby. Nie wiem, czy wy słyszycie, ale ja... Co to było? <gasps>
On jest za tobą.
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Musi czekać.
Play again, tak, kurde. Przecież to było niesprawiedliwe. Story mode, new game. Skip. Zamknij się.
Jesteś tam.
O kuźwa. Nie lepiej tego nie otwieram. Jesteśmy w jakimś domu.
Zabierz latarkę.
Sexy.
Latarkę zabierz. Była w kuchni.
Latarka. Gdzie jest latarka?
Była w kuchni. W kuchni.
Tu jest kuchnia. <laughs>
Tu chyba jest. Chyba.
O ta.
Tu był. To jest.
O, fajnie. O kuźwa. Ja się boję w kit. Mam tu Slender wyskoczy. O ja pierdzielę. Idziemy w tą samą stronę. I tu jest znowu ten płot. Kurczę. Słyszałem coś.
Nie mogło być zrobione, że 5 kartek. No i znowu, nie, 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 ja teraz się, nie. Nie, nie ma mowy, nie, nie, nie odwrócę się. Dopóki nie pójdziesz sobie. Dobra, raz, dwa, trzy.
Czekaj.
Jest, szybko, szybko, uciekamy, uciekamy. O kuźwa, o kuźwa, o kuźwa. Odwracamy się. O kuźwa. O kuźwa, o kuźwa, o kuźwa, o kuźwa. O fuck, uciekamy, uciekamy stąd. Uciekamy. Później może będę nagrywał Slender Tubis. <laughs> Teletubisie będą mnie ścigać. Ej, kurde. A jeszcze żadnej kartki nie zdobyłem. A już jest tak ponuro. Się boję. Nie, teraz koło drzewa nie staję. O kurde, mam plamę na monitorze i tak biało jest. O fuck.
Tak, czerwony.
O fuck, szybko do chaty, do chaty, do chaty, man. O fuck, ale się boję. O kuźwa. Dobra. Kartka. Kurde, nie mogę zabrać. O kuźwa. Nie. Dobra, chyba zaraz zakończymy ten odcinek. Dobra, możemy to zabrać? Dobra. Tam może być Slender? Nie. <gasps> Ja się odwróciłem. O kuźwa.
Chyba jest
Ja się boję iść.
Dobra.
Dobra, patrzymy cały czas tam. Bo bez Slendera nie ma odcinka. <laughs>
5 godzin później.
No, 5 godzin później. O kuźwa. Nie, nie, nie. Nie możemy to tak zakończyć. Musi być dłuższy odcinek. Dobra, idziemy.
Zaraz ci się kończy czas.
Jest jakaś woda.
O kuźwa. O kuźwa. Dobra. Słyszę jakieś kroki, ale... I nadal słyszę. O kuźwa. Lepiej się już nie odwracam. O kuźwa, to jest jakaś ścieżka. A jak tam będzie... Slendy? O ja pierdzielę. O ja pierdzielę. Nie, koło drzewa nie stoję, bo znowu będzie jak w poprzednim odcinku.
W pierwszym dokładnie.
W pierwszym. O kuźwa, o kuźwa, o kuźwa, tam jest, tam jest! Uciekamy, uciekamy! Widzieliście to? Tam był Slender. O kuźwa. Nie, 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 nie. Tam był Slender. Kurde. Czekaj. Słyszę coś. Tak, słyszę coś. O kurde. Spieprzamy stamtąd. O ja pierdzielę. O kurde. Będzie ciężko. Dobra, odwracamy się. O kuźwa, o kuźwa, o kuźwa, o kuźwa, o kuźwa. Slender jest... Za mną jest. A. Ten tubies mnie goni.
Tubis.
Dobra, tutaj zostajemy. Zakrywam sobie oczy. Bo on był za mną, bo widać było. O, fuck! Widzieliście to? O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Nie złapiesz mnie, Slenderku. Slenderku, nie złapiesz mnie. No chodź, Slenderku. Jaki, kurde, Slender! Fuck, Slender! No cześć, Slender, zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię! Dobra, złapał mnie cwaniak. Dobra, my zakończymy ten odcinek tym widokiem Slendera i weźcie, już nie boimy się Slendera. Je, dobra, lecimy. Narka.